Żeby cieszyć się modułem monitoringu pozycji lub harvestera adresów, należy zaopatrzyć się w proxy. Dostępne są proxy publiczne, o które nawiasem mówiąc jest ostatnio ciężko, są dostępne proxy dzielone i prywatne. Najpierw zobaczmy, jak ustawić współpracę z proxy publicznymi. Oczywiście potrzebna jest lista proxy, a najlepiej API. W formularzu tym trzeba podać adres API, z którego będą pobierane proxy. O źródła publicznych proxy jest ciężko, wcześniej proxymarket.pl czy też liveproxy.pl, tu trzeba samemu zadbać o takie proxy. Teraz sprawdzimy i włączymy niezbędne zadania cron. Testowanie proxy. Pobieranie proxy z API. I w zasadzie tyle. A jak podpiąć proxy prywatne lub dzielone? Po dodaniu do DonLinkage prywatnych lub dzielonych proxy należy dodatkowo skonfigurować zewnętrzny serwis odczytujący CAPTCHA. Można skorzystać z usług wielu serwisów tego typu. To najbardziej popularne. Dzięki podpięciu serwisów odczytujących CAPTCHA zablokowane przez Google proxy będą w cudzysłowie reanimowane. Dzięki temu proxy będzie można nadal wykorzystywać do monitoringu czy harvestera. Wprowadzamy odpowiedni adres API oraz klucz API. Teraz wystarczy tylko wybrać odpowiednie API dla opcji CAPTCHA wyszukiwarki Google. Od teraz zablokowane proxy odblokowywane będą na bieżąco dzięki współpracy z wprowadzonym właśnie serwisem odczytującym CAPTCHA.